Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj odcinek o moich kurczaczkach. Kurczaczki już powoli stają się kurami. Jak już zaczęłam planować kury, to wiedziałam, jaki konkretnie chcę mieć kurnik. Ja o kurniku już myślałam chyba z dwa lata, więc wiedziałam, że ma być nie za duży, że musi być taki mobilny, że w razie co można go przestawić w inne miejsce, że ma mieć tutaj z zewnątrz takie e, specjalne gniazda otwierane z zewnątrz, żebym nie musiała wchodzić do środka po jajeczka, że ma mieć siatki w oknach, że drzwi mają być dzielone. Wszystko e, ładnie sobie przemyślałam. No i odezwałam się do moich znajomych, którzy mają dużą stolarnię, żeby mi taki kurnik dla mnie zrobili. Jest ocieplony styropianem, żeby kury zimą też miały cieplej, żeby podobno się lepiej niosły. No i przyszła wiosna, nie mogłam się doczekać, kiedy w końcu będę mogła ruszyć z wylęgami. Stwierdziłam, że e, mam trójkę dzieci, e, które nigdy nie miały kur na ręce, które niby gdzieś tam kury chciały, ale wiecie jak to jest, e, że lepiej, żeby tak było fajnie. W ogóle po co mam kury? Kury nie mam ani na mięso, ani tak naprawdę na jajka, to są nasze pupilki. Jajka będą przy okazji, rosół <laughs> przynajmniej na razie nie planuję, chociaż jakby przyszła bieda, to też nie będę patrzeć, jak mi rosół po ogrodzie na nogach chodzić. No, normalność jakaś tam musi być. W każdym razie to są nasze zwierzątka domowe, można powiedzieć. Stwierdziłam, że skoro mam trójkę dzieci, to te kurczaczki wylęg- będą wylęgały się z jajek, żeby każdy z nas do tych kurek się przywiązał najbardziej, jak tylko można, od samego początku. I, I to mi się udało. I jeżeli też chcecie właśnie taką więź poczuć razem z tymi kurami, to myślę, że wylęganie od jajek będzie e, najlepszą opcją. No i później jak się wylęgły ładnie, a to było końcówka marca, to zaczęliśmy je trzymać właśnie w odchowalniku, codziennie do nich podchodzić, brać na ręce. I dzięki temu nasze kurki są takie bardzo kochane, przytulaśne, uwielbiają być na rękach. Nasze dzieci jak wchodzą do środka, to od razu kury do nich podchodzą i, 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 i ładnie chcą na ręce. Zobaczcie, już lecą, już lecą. <laughs> Ale teraz specjalnie jak na złość, no. Teraz się odsuwają, co to ma być. <laughs> Przedstawię Wam po kolei moje rasy kur, bo rasy kur, które tutaj mam, nie są przypadkowe. Ja starałam się dobierać takie kury, które właśnie lubią spędzać czas z ludźmi, które lubią być głaskane, trzymane na rękach, które są przyjazne. I ta rasa, którą tutaj mam na ręce, to jest kura rasy Orpington. Taka duża kura. One są Raczej takie na mięso <laughs> i też składają sporą ilość jajek, takich większych. Lubią być przytulane, głaskane. Ta, którą tutaj mam, to jest moja pupilka. Ona zawsze jak wchodzę do kurniczka, to chce być noszona na rękach. Ktoś z Was mi napisał kiedyś w komentarzu, że miał właśnie koguta rasy Orpington, który aż pchał się na ręce, jak tylko zobaczył swojego właściciela. No takie są, kochane, przytulaśne. Ta kura tutaj, którą widzicie, to są kochiny miniaturowe, lawendowe. Specjalnie nie biorę jej na rękę, bo chcę Wam tutaj pokazać, jaki piękny kwiat ona ma na y, tyłeczku. Bardzo ładnie im się układają te piórka. E, tutaj jest kogut, tu jest kurka. Zobaczcie, jak u koguta to ładnie wygląda. E, mają przepiękne takie pomponowe ogonki. Też są bardzo fajne, kochane. <laughs> Wylęgałam je z jajek. O, kogut się denerwuje, nie chce. On chciał siedzieć tam na grzędzie, więc bierzemy tą. <laughs> Oczywiście kury jak kury. Każda ma swój charakter, tak jak z ludźmi. Nie zawsze chcą być trzymane na rękach, nie, nie u każdego chcą siedzieć w ogóle. Jak wchodzi nasza córeczka, to wszystkie kury do niej bardzo lgną, nie ma, bez wyjątków. Jak ja wchodzę, to zależy też, w jakiej jestem koszulce. Nie zawsze w ogóle mnie rozpoznają. Denerwuję się, nie chcę siedzieć. Bierzemy inną. <laughs> Tutaj tego koguta chwycimy. W ogóle mam za dużo kogutów, ale nie możemy się ich pozbyć, ponieważ nasze dzieci za bardzo się związały z tymi kurami i, i, i no nie ma opcji, żeby gdzieś tam utłuc, czy żeby zrobić podmianę. Gdybym ja tylko miała mieć te kury bez dzieci <laughs> naszych, to bym kilka kogutów wymieniła na kury, żeby, no żeby tutaj była jakaś tam równowaga. Na chwilę obecną praktycznie mamy pół na pół, pół e, kogutów, pół kurek. Nie walczą ze sobą jakoś przesadnie. Codziennie rano, jak wypuszczam kury, to najpierw jest pokaz tutaj sił, ustalają szybką hierarchię. Zazwyczaj właśnie wygrywa ten <laughs> kogut, którego miałam na ręce. No i co? No i później już sobie chodzą ze spokojem cały dzień. Te czarno-białe kury, które tutaj widzicie, to są kury rasy sebrytka. Śmialiśmy się na Instagramie, że nie sebrytki, tylko celebrytki, <laughs> bo mają parcie na szkło, bardzo lubią właśnie występować przed kamerą. I jak na Instagramie czasami wchodzę sobie tutaj na wybieg i wam wrzucam live'a, to one bardzo często właśnie podchodzą do obiektywu i tam gdzieś stukają w kamerę. Też są bardzo fajne, przyjazne, bardzo lotne. Trzeba uważać, jeżeli gdzieś tam chcecie, żeby sobie luźno chodziły po ogrodzie, to trzeba się liczyć z tym, że mogą bardzo często podejść do sąsiada, bo sobie przeskoczą bez problemu takie dwumetrowe płoty. <laughs> Właśnie, podeszła. <laughs> Chcę być <laughs> na kamerze.
Sileczka nasza kochana, słuchajcie, no to jest przepiękna i bardzo kochana kura. Muszę znaleźć jej towarzysza, ponieważ, znaczy to jest chyba kogut w ogóle. W każdym razie muszę znaleźć parę, ponieważ ona jest tutaj samotna. Widać, że chodzi zupełnie obok tych wszystkich kur. Jest bardzo delikatna, ma bardzo takie kochane usposobienie i tak nie do końca pasuje z tymi kurami, które tu są na dole. Ona jest zawsze taka spokojna i taka przeganiana przez wszystkie. Tamte są takie bardziej ruchliwe i w ogóle, a ta, ta jest taka do kochania. Jeżeli potrzebujecie, czy chcecie mieć kury i chcecie właśnie mieć takie do przytulania, to sileczki będą najlepszym wyborem. Skoro kury już wam przedstawiłam, nie mają jeszcze imion. Muszę wam powiedzieć, że jakoś tak nikomu się, nikt się nie garnie do tego, żeby nadać im imiona. Każdy już wie, rozróżnia je i tak dalej. Już znamy ich charaktery, ale jakoś tak co do imion nie mamy weny. <laughs> Po prostu są. Porozmawiajmy o zabawkach dla kur. Tutaj zrobiliśmy taką huśtawkę, na której bardzo często sobie one właśnie przesiadują. W ogóle, jeżeli macie kury w kurniku, to polecam wam zrobić sobie huśtawkę, ponieważ one widać, że się tam bardzo fajnie relaksują. Tak sobie w taki dzień lekko pochmurny czy bardzo słoneczny, tak sobie chillują <laughs> na tej huśtaweczce. Fajnie to wygląda. Tutaj zrobiliśmy im taki mostek, też jak widzicie na podstawie zabrudzeń bardzo sobie lubią po nim chodzić. Tu mam koszyczki, do których też kury sobie często wskakują. Tutaj mam taką deskę, na której one też lubią sobie przesiadywać albo się chować gdzieś tam na dół. A tutaj z tyłu, tutaj mam właśnie taki tunel zrobiony z siatki dookoła, żeby jak będą sobie podchodziły, to wszystko ładnie w środku urośnie, kura będzie mogła sobie przez tą siatkę dziubać to, co jest w środku. A jak będą nadwyżki, to sobie otworzę jeden boczek i będą sobie wchodzić do środka i po prostu wyjadać. A na dole jest, jest ta siatka, żeby właśnie nie rozdrapywały tych wszystkich korzeni, żeby te wszystkie rośliny, które są pod spodem, mogły odrastać. Wybieg. W ogóle i, i, jaki metraż i tak dalej. Mamy e, szesnaście kurek. Większość to są miniaturowe, więc to też trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli chcecie mieć kury nioski, no to one będą zajmowały i więcej miejsca w kurniku, i na wybiegu. Ten wybieg, który tutaj mamy, to jest szklarnia. Taki sam stelaż, jak mam szklarnię w drugim ogrodzie. Stwierdziłam, że nie wiem, czy kury będą rewelacyjne dla nas, czy okażą się niewypałem. Nie wiem też, czy w przyszłości sąsiedzi albo nawet nasze władze gdzieś tam nie zabronią mi posiadania kur. I stwierdziłam, że wybieg generalnie nie jest tanim wydatkiem, to y, dla swojego bezpieczeństwa wezmę stelaż ze szklarni. Jak nie będę mogła mieć kur albo nie będę ich chciała mieć, to po prostu położę poliwęglan na ścianach i będę miała dodatkową szklarnię. Szklarni nigdy w ogrodzie za dużo i, i, i myślę, że to jest świetne rozwiązanie.
Do góry mam poliwęglan, żeby właśnie tutaj nie padał deszcz, bo w takie deszczowe dni one i tak będą chciały być na wybiegu, a nie chciałam, żeby mokły. Jak wiecie, mam tutaj rasty, które mają długie piórka na łapkach i które generalnie, no kury nie powinny przebywać na deszczu, więc ani w kurniczku przez cały dzień. Tutaj przez to, że jest dach, to przynajmniej będą miały takie miejsce, gdzie faktycznie y, mogą się cały dzień y, tutaj przebywać. Na ścianach zimą będę albo nawijała folię, albo też założę poliwęglan, żeby tu było cieplej, żeby one miały bardziej komfortowo yy, przez całą zimę. Co tu jeszcze wam poopowiadać? Karmy. Karmię je raczej naturalnymi rzeczami. Mam taką mieszankę ziaren e, razem z suszonymi ziołami, którą miesza mój znajomy. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Kłócą się. Tak to jest czasami. Dodatkowo mam ziarna od znajomej, która ma gospodarstwo, także raczej tak naturalnie nie karmię kur tymi bardzo mocno skoncentrowanymi paszami, bo, bo nie mam takiej potrzeby. Też na pewno wiele osób się zapyta, kiedy będą niosły jajka. Normalnie te kury fermowe niosą jajka bardzo szybko, ponieważ są karmione tymi paszami, które są yy, bardzo bogate we wszystko, więc te kury bardzo szybko rosną, bardzo szybko niosą jajka, no i bardzo szybko też są wyeksploatowane. A mi zależało o to, żeby te kury u mnie po prostu były, <laughs> więc karmię je takimi no, fajnymi rzeczami. Też oczywiście dużo e, dostają zielonego. Teraz, jak były takie malutkie, a my pierwszy raz mamy kury, nie wiedziałam, czy e, je wypuszczać na ogród, czy nie. Dodatkowo u nas jest non-stop remontowo, gdzieś tam w tle słyszycie e, jakieś odgłosy, czy to koparki, czy innych rzeczy, które tną. Nie mamy ogrodzenia z jednej strony, więc też jakoś trochę się boję, żeby te kury tak sobie swobodnie wypuścić. Dwa, że tutaj e, za tunelem jest e, drzewo, na którym codziennie przesiaduje jastrząb. I żeby być na sto procent pewną, że codziennie liczba kur w kurniku się będzie zgadzać, są na wybiegu. Wybieg jest spory, ma trzy na sześć. Codziennie tutaj dostają mnóstwo zielonego, więc wydaje mi się, że na razie są szczęśliwe. Jak ogarniemy ogrodzenie dookoła, to myślę, że będą mogły sobie swobodnie chociaż na kilka godzin codziennie wychodzić. Tym bardziej, że za moimi skrzyniami warzywnymi mam uprawę koniczyny, którą codziennie dla nich zrywam, więc fajnie by było, żeby one sobie też tam mogły wychodzić. Muszę przemyśleć, czy, bo tutaj widzicie z boczku mam uszykowane takie tunele e, z tej samej siatki, którą mam na ogrodzeniu, e, takie rurki, żeby one właśnie mogły sobie z wybiegu wychodzić i zjadać zielone, e, które rośnie tam obok, bo No, żeby były jak najbardziej szczęśliwe. Co jeszcze właśnie o tym wybiegu, właśnie, bo to, to jest bardzo ważne. Jak zakładaliśmy siatkę na wybieg, to od razu też przemyślałam, że po pierwsze musi być wszędzie szczelnie, żeby żadna kuna, żaden lis, żadne ptaki tutaj nie wlatywały, a dodatkowo, żeby w nocy, bo z kurnika przejście do wybiegu jest cały czas otwarte i one mogą sobie swobodnie wchodzić, wychodzić, to, to musi być tak zabezpieczone, żeby w nocy żaden lis do kurnika czy na wybieg nie wszedł. I lis zawsze wkopuje się przy krawędziach e, tych wszystkich wybiegów czy kurników, więc zrobiłam tak, że ta siatka jest e, wkopana w ziemię na pół metra plus metr za tunelem wszędzie jeszcze sobie leży. I nawet jeżeli lis będzie chciał się wkopać, do, wejść tutaj do kurnika, to, to, to nie wejdzie, no nie ma szans. Będzie kopał dookoła, czy nawet trochę dalej i nie ma szans, żeby tutaj dotarł. Dla nas to było bardzo istotne, bo jak właśnie zaczęłam tutaj wam pokazywać, że mam kury, to wiele osób mi napisało, że właśnie niedawno jakiś lis tam zaatakował, że wydusił wszystko i tak dalej. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której rano wchodzimy i widzimy same pióra. Moje dzieci by po prostu tego nie ogarnęły i, i ja również. Byłoby mi mega smutno, tym bardziej, że one są z nami od jajeczek. Z takich gadżetów, które mam do y, hodowli kur, to na pewno świetnie sprawdzają się te pojniki, to się chyba nazywa. W każdym razie tutaj wlewa się wodę, one sobie tutaj podchodzą, wypijają tą wodę, a tutaj jest taki pływaczek, że jak wody trochę upiją, to ona tam się dolewa. Y, W kurniku miałam przez chwilę taki y, pojemnik, coś takiego jak to, gdzie wlewało się wodę, odwracało do góry nogami, no i jak kura wypiła, no to tej, tej wody dochodziło, ale bardzo często kury wskakują właśnie na te pojemniki, gdzieś tam bobelki lecą i na okrągło muszę podchodzić i czyścić, a te świetnie się sprawdzają, nic z nimi nie trzeba robić, tylko i wyłącznie otworzyć, dolewać, raz na kilka dni umyć całość i już. Tym bardziej, że one się bardzo fajnie wyciągają, wystarczy tylko sobie tak podejść, wyczyścić, założyć od nowa. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Tutaj do ziarenek mam taki pojemnik, nie uzupełniam go do fulla, ponieważ dzieciaki moje na okrągło podchodzą i, i chcą karmić kury, więc żeby też się tutaj nie przejadły. A dwa, że na noc, żeby tutaj nie spraszać żadnych gryzoni, chociaż te gryzonie też przez tą siatkę nie powinny w ogóle tutaj wchodzić żadne myszy, ani szczury przede wszystkim. W każdym razie ja zawsze odkładam ten karmnik tutaj do góry na stoliczek, żeby właśnie te wszystkie zwierzątka, które ewentualnie tu by mogły wejść, żeby nie wchodziły i żeby tutaj nie podjadały, żeby się nie nauczyły. Wiedziałam, że kury lubią zielone części, ale nie spodziewałam się, że całe zielsko z ogródka kury są w stanie przerobić. Ostatnio właśnie na Instagramie wam wrzuciłam taką szybką rolkę i jak wysypuję kurom skoszoną trawę, jak one w kilka minut po prostu z niej zrobiły sieczkę i właśnie tutaj macie taki wynik tego, co tutaj się działo. Codziennie im tutaj donoszę kilka razy zielone, żeby mogły sobie skubać. One bardzo Lubią właśnie sobie drapać i tutaj podjadać. No i te wszystkie obierki z kuchni w końcu wszystko można fajnie wykorzystać. Raz w tygodniu podchodzę tutaj i zagrabiam całość, żeby właśnie wyzbierać te wszystkie bobelki. Sypię takim, to się nazywa ziemia okrzemkowa, żeby właśnie te wszystkie jakieś tam pchły czy inne owady nie, nie wchodziły tutaj na kury i żeby tutaj też nie pachniało kurami. Świetnie się to sprawdza. Tak samo w wybiegu, w kurniczku e, od znajomych stolarzy, którzy te kurniki wykonali, plus od mojego sąsiada mam wióry takie drewniane, którymi wysypuję dno i one sobie tam bobelki robią i, i po prostu co parę dni podchodzę i tylko zgarniam z góry i, i naprawdę nie, nie czuć kurami. Nie ma takiego zapachu kurzego, może po roku tak będzie, ale na jesień sobie wezmę tutaj glebogryzarką, wszystko przekopię, żeby faktycznie te bobelki jakoś tam się odwróciły. Ale na razie jest git. Naprawdę nie czuć kurami. <laughs> Popowiadam wam jeszcze trochę o moim kurniczku. Słuchajcie, ja o, o tych kurach to tak długo marzyłam, tyle wszystkich filmików po, podglądałam, te konta zagraniczne, gdzie właśnie te kurniczki, wybiegi są takie piękne. To w ogóle jest początek, jakie mam plany właśnie co do wybiegu, co w nim będzie i tak dalej. To wszystko będę wam pokazywać. Póki co jest bardzo remontowo wszędzie dookoła tutaj u mnie w ogrodzie i nie do końca mam czas na to, żeby teraz tak wszystko dopieścić. Kurnik. Kurnik e, zrobili moi znajomi, którzy, których poprosiłam, żeby właśnie wykonali go tak, jak ja chcę. I ten kurnik kiedyś w przyszłości będzie do, w sprzedaży, na pewno, ale muszę najpierw go przetestować, zobaczyć, czy coś poprawić, czy nie. Wiecie, to jest z drewna. Drewno pracuje i tutaj zawsze coś może napuchnąć albo się ściągnąć za bardzo i tak dalej. Zaplanowałam tutaj okienko, żeby kury miały dobrą wentylację. Tutaj jest taki mały skobelek, który można włożyć. Tu jest siatka, żeby żadne kuny, lisy w nocy nie weszły sobie do środka. Tutaj, ten daszek, który tutaj widzicie, to jest miejsce, gdzie kury mają grzędy. Jest też ocieplony styropianem, w ogóle cały kurnik w środku jest wybity styropianem. Jak się przyjrzycie, to tutaj właśnie już jest włożone sianko, ale jest czysto, bo kury tutaj jeszcze nie mają dostępu. Na razie osłoniłam to wszystko pleksą, ponieważ nie ma jajek, nie ma przesiadywania tam, nie ma brudzenia, jest po prostu większy porządek dla mnie, łatwiej, bo nie muszę tutaj aż tak przy tych kurkach chodzić. Z tej strony mają wyjście, gdzie można sobie otworzyć i kury wychodzą. Docelowo ma być tak, że ten kurnik w ogóle będzie troszeczkę obrócony w drugą stronę i będzie właśnie tutaj połączone razem z wybiegiem. Będą kury przechodziły przez tą siatkę, ale czekam właśnie z takim stelażem, który, to całą konstrukcją, do której przyczepię tą siatkę. I tutaj będzie nie takie zejście drabinkowe na dół, tylko taki jakby tarasik z małymi schodkami. Muszę poczekać na wszystko, na pewno będę Wam pokazywała później, jak to będzie wyglądało. Tutaj mam już jedną lampę, która tutaj będzie wisiała, żeby właśnie sobie patrzeć, jak one sobie ładnie tutaj wchodzą. A tutaj mam pojemnik na wióry. Nie wiedziałam, w co je wsypać. Jak właśnie tutaj sąsiad mi przywozi wióry, to zawsze taki wielki, ogromny wór i, i stwierdziłam, że najlepszym Pojemnikiem na to będzie pojemnik na bioodpady, <laughs> czyli po prostu sobie tylko podchodzę, zabieram stąd i, i, i uzupełniam kurnik. Więc jak już mówię o uzupełnieniu, to chodźmy do środka. Kurniczek do góry ma dzielone drzwi, do góry ma siatkę, która też zabezpiecza przed ku, ku, tymi kunami, lisami. To jest bardzo ważne, słuchajcie, żeby to wszystko pozabezpieczać porządnie. Ja tą siatkę tutaj wymienię na tą taką ocynkowaną, ponieważ ta wydaje mi się, że jest zbyt licha. <laughs> Także to też będzie do poprawy. Drzwi się otwierają i na dole, i do góry, i ta siateczka też się otwiera osobno. I w środku tutaj mamy e, taką ocynkowaną wielką blachę. E, cały kurnik jest e, po bokach wybity styropianem i na to jest taka e, płyta, która zabezpiecza ten styropian, żeby właśnie kury nie wydziobywały go ze środka. E, a blacha na dole jest dlatego, że e, kury, te ich odchody e, powodują, że wszystko się tak bardzo mocno wżera i że też drewno szybciej próchnieje. I stwierdziłam, że lepiej, żeby właśnie dać blachę ocynkowaną, która zabezpieczy mi podłogę przed e, tymi wszystkimi zabrudzeniami. Specjalnie nie sprzątałam w środku, jest tak, jak wygląda normalnie, żebyście mogli zobaczyć, że kury w środku no dość mocno bałaganią. Chodźcie. Tutaj mam grzędy, na których kury przesiadują. Co ciekawe, siedzą tylko na tej i na tej. Nie siedzą na tej zupełnie dolnej. Tu, jak widzicie, najwięcej odchodów jest na dole, pod grzędami. Tutaj najwięcej spada i gdybym miała przemyśleć to jeszcze raz, to bym zrobiła te grzędy tutaj na tej ściance bocznej, żeby łatwiej te gluty wszystkie wyciągać. Ale ja sobie radzę w ten sposób, że biorę takie małe grabki i sobie te gluty z wierzchu zabieram i wrzucam do kompostownika. I jak widzicie, tutaj e, mam te wióry dość grubo. O, na jakieś pięć centymetrów. I tak zbieram, zbieram, zbieram z wierzchu, a raz na dwa tygodnie wymieniam całkowicie. I jak wymieniam, to od razu też posypuję tą ziemią okrzemkową tutaj w środku w kurniku. E, Tutaj jest ta pleksa, bo jak otworzę, to zobaczycie, że tutaj są właśnie te grzędy, o których wam mówiłam z zewnątrz. Także troszeczkę powierzchnia im się zwiększy, jak tylko będą składać jajka. Na chwilę obecną nie ma takiej potrzeby. One też mają stały dostęp do wybiegu, więc generalnie kurnik służy im tylko i wyłącznie za to, żeby tutaj spać. Jeżeli zastanawiacie się, czy wprowadzić kury do swojego ogródka, to bardzo Wam polecam, ponieważ to są naprawdę bardzo fajne zwierzątka. Uwielbiamy z mężem sobie siedzieć właśnie na zewnątrz wybiegu, na fotelach rano, pijąc kawkę i sobie obserwując, co one tutaj wyprawiają. Dzieciaki też całymi dniami tutaj przesiadują, co chwilę podbiegają. Sąsiedzi też za każdym razem, jak tutaj do nas przychodzą, to pierwsze co to do kurnika. Także bardzo, bardzo Wam polecam. Bardzo fajne stworki. <laughs>